Choć do dwudziestego finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy jest jeszcze sporo czasu, Urząd Miejski w Aleksandrowie już przygotowywuje się do tego wielkiego wydarzenia.
Po raz kolejny Urząd Miejski w Aleksandrowie Łódzkim wraz z harcerzami z Aleksandrowa Łódzkiego będzie organizował Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Już ósmego stycznia na Placu Kościuszki odbędzie się seria koncertów połączona z licytacjami przedmiotów. Tak jak w zeszłym roku będą również licytacje internetowe i w tej chwili już prosimy o przynoszenie do Wydziału Informacji i Promocji przedmiotów szczególnych, przedmiotów, które mogłyby osiągnąć na aukcjach internetowych jakieś wysokie kwoty. Przypominam, że w zeszłym roku zebraliśmy pięćdziesiąt tysięcy, ponad pięćdziesiąt tysięcy złotych, także poprzeczka jest zawieszona dość wysoko.
Przypomnijmy, że ubiegłoroczne licytacje przedmiotów darowanych przez mieszkańców przyniosły orkiestrze spory dochód. Na internetowych aukcjach pojawiły się między innymi stare instrumenty podarowane przez Aleksandrowską Orkiestrę Dętą, oryginalne rękawice boksera Diablo Włodarczyka czy autografy czterech pancernych z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku. Już wiadomo, że na tegorocznych licytacjach internetowych pojawią się płyty z autografami znanych polskich wykonawców, którzy uświetniali swoimi występami miejskie koncerty. Zbierał je Wydział Promocji z myślą o finale WOŚP. A prócz licytacji będzie też można wrzucać pieniądze do puszek. Na ulice miasta i gminy wyjdzie ósmego stycznia ponad stu wolontariuszy, którzy kwestować będą od rana. Tegoroczny finał Wielkiej Orkiestry dedykowany jest wcześniakom.